Mariola Wadas, witam Państwa i zapraszam na magazyn miejski.
Podczas ostatniej sesji Sejmiku Województwa Podkarpackiego radni zajęli się omówieniem kompleksowej informacji dotyczącej stanu zabezpieczenia przeciwpowodziowego województwa podkarpackiego, bazując na dokumencie przygotowanym przez różne instytucje. O wzmocnienie wałów przeciwpowodziowych na rzece Wisłoce w Dębicy zabiegał Stefan Bieszczad, przewodniczący Komisji Gospodarki i Infrastruktury Sejmiku Województwa Podkarpackiego. Ale jak sam podkreśla, inwestycji w zakresie bezpieczeństwa ochrony ludności przed kataklizmem powodzi nigdy nie jest za dużo.
Myślę, że z uwagi na to, iż gwałtowność przypływu wody w naszej rzece Wisłoce jest oczywista, należy przewidywać tego typu w przyszłości sytuacje, stąd zabezpieczenia w postaci wałów, w postaci zbiornika retencyjnego, jakim mówią wszystkie rządy, odkąd ja jestem w życiu publicznym, na razie nic się nie dzieje. To są oczywiście też przedsięwzięcia bardzo drogie.
Wały przeciwpowodziowe należy konserwować.
Wały dają poczucie bezpieczeństwa pod warunkiem, jeśli się je dobrze konserwuje, jeśli się dobrze je eksploatuje i pod warunkiem, że nie są obciążane nadmierną ilością wody. Bogu dziękować, że do tej pory od dłuższego czasu nie mieliśmy tego typu problemu, ale przewidujący powinni się starać, aby jednak kosmetykę codzienną prowadzić i te zbiorniki retencyjne to jest coś, co w dużym stopniu zabezpiecza czy reguluje duży przypływ wody.
Podczas obrad wskazano obszary najbardziej zagrożone powodzią oraz omówiono zrealizowane i planowane inwestycje w zakresie ochrony przeciwpowodziowej. Mieszkańcy gminy Żyraków, samorządowcy, poczty sztandarowe uczestniczyli w obchodach 234. rocznicy uchwalenia Konstytucji 3 maja. Dla uczestników przygotowano kotyliony i długopisy. Uroczystości na żyrakowskim rynku rozpoczęły się od podniesienia flagi państwowej na maszt oraz odśpiewania hymnu państwowego.
Marek Rączka, wójt gminy Żyraków, w swoim przemówieniu podkreślił, że 3 maja 1791 roku to jedna z najważniejszych dat w historii Polski.
Konstytucja 3 maja do dziś jest pomnikiem nie tylko polskiego prawodawstwa i parlamentaryzmu. To owoc reformatorskich zapałów Sejmu Wielkiego, wola ratowania państwa po pierwszym rozbiorze, próba politycznego kompromisu nie w sprawach błahych, ale ustrojowych. W sali senatorskiej Zamku Królewskiego w Warszawie uchwalono coś więcej niż dokument. Był to manifest reformatorów próbujących wykorzystać, jak się wydawało, sprzyjający czas historii, by zmienić chylące się ku upadkowi państwo. Konstytucja 3 maja do dziś jest nie tylko ważnym świadectwem swoich czasów, ale i punktem odniesienia dla kolejnych pokoleń.
3 maja to również ważne święto dla katolików.
Tego dnia obchodzona jest uroczystość Najświętszej Maryi Panny Królowej Polski. Nie jest to święto nakazane, ale upamiętnia ważne wydarzenia, takie jak obrona Jasnej Góry oraz tak zwane śluby lwowskie, czyli ogłoszenie przez króla Jana Kazimierza Maryi Królową Korony Polskiej.
Po przemówieniu władze gminy Żyraków złożyły symboliczną wiązankę kwiatów. Uroczystości uświetniła część artystyczna przygotowana przez uczniów z zespołu szkół w Żyrakowie, którzy zaprezentowali widowisko nawiązujące do wydarzeń historycznych z 3 maja 1791 roku. Spektakularne stroje, suknie balowe i fantazyjne ubrania z dżinsu można było podziwiać podczas pokazu mody w Zespole Szkół Zawodowych nr 1 w Dębicy, który poprowadziła Aneta Bajor, nauczycielka języka angielskiego. W rolę modelek wcieliły się uczennice szkoły. Zaprezentowane stroje to też ich dzieło.
W pierwszym pokazie mody wystąpią uczennice w sukniach konkursowych, które w ubiegłych latach były finalistkami różnych konkursów ogólnopolskich. Będą to suknie, które same wykonywały. Oczywiście najpierw robiły projekty. Te projekty zakwalifikowały się do finałów i później dziewczyny na warsztatach szkolnych przeważnie szyły te suknie i zobaczymy je w pierwszym pokazie. W drugim pokazie będą jeszcze suknie z tamtego roku, Z ogólnopolskiego konkursu Sztuka Przeobrażeń w Rzeszowie, gdzie jedna z sukien zdobyła drugie miejsce, a pozostałe dwie zdobyły wyróżnienia. A trzeci pokaz dopiero będą to suknie, które były w ubiegłych latach wyróżnione i zdobyły nagrody również w konkursie Dżinsowe Fantazje.
Od wielu lat w tej szkole uczennice, które marzą o karierze projektantek, mogą kształcić się w zawodzie technik stylista.
I jest to bardzo dobry kierunek dla dziewcząt, które są kreatywne, które chcą rzeczywiście nauczyć się uszyć coś dla siebie i dla kogoś, ale równocześnie chcą nauczyć się stylizacji, to tej stylizacji w szerokim pojęciu. Nasza młodzież zdobywa bardzo wysokie wyróżnienia i są laureatami konkursów ogólnopolskich. Tak jak powiedziałam, mamy bardzo dużą już kolekcję tych sukien i to są suknie szyte według różnych schematów, według różnego, powiedzmy, do różnego konkursu, pod różne jest hasło na konkurs, także będą to suknie barokowe, suknie zainspirowane filmem, literaturą.
Jednym z konkursów rozstrzygniętym w tym dniu były dżinsowe inspiracje. Jak podkreślają nauczycielki, pomysł wziął się z tego, aby nadać drugie życie ubraniom.
To młodzież jakby ma samodzielnie wyjść z inicjatywą i mieć własny pomysł na wykonanie jakiegoś projektu. Oczywiście my, jeśli trzeba, oczywiście jeśli tylko młodzież sobie życzy, jesteśmy, doradzamy, ale pomysły są zupełnie uczniów i uczennice samodzielnie wykonują wszystko. To jest też taki konkurs, żeby wykorzystać, dać drugie życie materiałom i odzieży, którą mamy w domu. Można skorzystać z second handów i tak też nasi uczniowie robią. Albo korzystają ze swoich spodni, kurtek jeansowych, sukienek, przerabiają je lub idą do sklepu z odzieżą używaną i po prostu dają drugie życie.
W tym dniu odbyło się także podsumowanie i ogłoszenie wyników konkursu dla uczniów podstawówek. Międzyszkolny konkurs pod hasłem Bal Nastolatki polegał na zaprojektowaniu w formie rysunku stroju, fryzury i makijażu dla młodej osoby. Przed tym wydarzeniem dla uczennic klas ósmych zorganizowane zostały warsztaty wizażu.
I to wszystko, co przygotowaliśmy w tym wydaniu magazynu miejskiego. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.